A teraz, proszę Państwa, przenosimy się do internetu i będziemy sprawdzać błędy, bo jest ich bardzo dużo, a dokładnie 10 316 błędów dziennie w 2022 roku, czyli co 8 sekund jest popełniany.
Ortograficznych, gramatycznych. Ładnie to wyliczyłaś. Nie widzę, że z gramatyki brzytwa, z matematyki także.
Cały wieczór liczyłam.
Ulala. Zastanówmy się, proszę państwa, co z tym fantem zrobić. Czy my jesteśmy skazani na taki analfabetyzm gramatyczny w sieci, czy być może jest jakakolwiek szansa dla ludzkości w tej materii? Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy, jest z nami Natalia Kwiatkowska, filolog polski, nauczycielka języka polskiego, która prowadzi na Instagramie konta Polonistka z wyboru i Korki z Polaka. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Jest z nami również Marcelina Maciąg, uczennica drugiej klasy liceum i działaczka społeczna.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć Marcelina. No właśnie, może kilka słów o tym raporcie, który się pojawił, bo rzeczywiście jest ciekawy.
Ciekawy.
Jakie rodzaje błędów były popełniane?
Wiele błędów było popełnianych. Tak jak tutaj, Ido, powiedziałaś, co 8 sekund pojawiają się błędy ortograficzne, stylistyczne w internecie. Społeczeństwo się zmieniło. Kiedyś znajdowaliśmy rozrywkę w książkach, więcej czytaliśmy. Te treści też były przygotowane przez dziennikarzy, przez pisarzy, a teraz każdy pisze w internecie. Popełniamy błędy, nie mamy też takiej już pamięci ręka-oko, nie piszemy ręcznie, teraz więcej piszemy w internecie. Oznacza to, że jak ktoś już popełnia błąd w internecie i czytamy, to możemy zapamiętać błąd po prostu ortograficzny. Dlatego w tym roku raport bardzo się zmienił od tamtego roku. A oprócz tego, że pojawiło się 8, co jest ciekawe, pojawiło się 80% błędów ortograficznych w internecie, a w tamtym roku było ich tylko 70%.
O,
Więc już ta liczba...
Tylko 70%?
Tylko 70% w porównaniu do tego roku, ale ta liczba się podniosła. Błędy takie jak na pewno wziąć na co dzień.
No widzimy, mój przysłów otwarte, naprzeciwko,
o tak.
to Janusz chyba miało być, a nie już.
Ale co mnie naprawdę cieszy, jest to, że zniknęło słowo, które już nie jest tak popularne jak w tamtym roku.
Który?
Więc coraz więcej osób już się
Aha.
Uczymy się, tak?
nauczyło.
Okej.
A wróćmy na sekundkę jeszcze raz, poprosimy naszą realizację do tej planszy i poprosimy panią profesor o zerknięcie, o właśnie, na te najbardziej, najczęściej popełniane błędy. No na pewno, któż się nie pomylił? No, na pewno razem czy osobno, a kogo to interesuje, a komu to przeszkadza?
Tak, dokładnie i trzeba zwrócić uwagę, że to są błędy ortograficzne, tak? Tutaj na pewno.
Najczęściej popełniane te, które widzimy tutaj, tak?
Tak. Mhm.
Dzień dzisiejszy, naprawdę.
Mamy też dzień dzisiejszy, czyli pleonazm, tak zwane masło maślane, czyli powtarzamy znaczenie drugiego słowa, tak? No dzień dzisiejszy, już nie musimy dodawać, że dzisiejszy, prawda? Mamy tutaj też pisownię rozłączną, tak?
Tak w ogóle na razie, poza tym.
Mhm, dokładnie.
Ja przyznam szczerze, że akurat jeżeli chodzi o na pewno i naprawdę, to też długi czas w klasach i w wieku szkolnym mi się to myliło, ale doszedłem do tego, że jak jest RK, R jak razem, czyli jak pojawia się w którymś z tych wyrażeń R, to znaczy, że piszemy razem. W na pewno nie ma R, jest osobno.
Tak, jest też łatwy sposób, żeby to zapamiętać, czyli na przykład nauczyć się takiego zdania: prawda łączy, niepewność dzieli, tak? Więc wtedy już wiemy na pewno, że na pewno piszemy na pewno oddzielnie.
No ładne, ładne. Trudne, ale dobre, dobre, dobre.
Tak, no trzeba kombinować, prawda, skoro nie możemy sobie tego zapamiętać.
Zdecydowanie. No sposoby są, nie tylko to, o czym mówiłaś, że czytanie, ale no pewnie niektórych rzeczy po prostu trzeba się nauczyć, trzeba to wkuć na pamięć i koniec.
Tak, tak. Dokładnie.
Zapamiętać i tyle.
Ha?
Mhm.
A czy może na przykład wprowadzenie większej ilości dyktant, pisania dyktant jest jakimś dobrym pomysłem?
O nie.
Co ty, co pani w sumie uważa, byłoby najlepsze, żeby pomóc po prostu młodym?
Szczerze mówiąc, uważam, że dyktanda nie są jakąś najlepszą formą tej nauki ortografii.
Mhm.
Myślę, że przede wszystkim może nawyk taki korzystania ze słowników, oczywiście nie mówię tutaj papierowych, tak, no bo może nie zachęcimy, <laughs> tak, ale na przykład korzystania ze słowników internetowych. Ja często sama sprawdzam jakieś słowo, no bo też mogę się pomylić, prawda, jestem tylko...
Ty sprawdzasz też?
Tak, naprawdę, ja mam w sobie taki nawyk,
Naprawdę razem czy osobno sprawdzasz?
Ja też sprawdzam, tak.
<laughs> że sprawdzam, bo też mogę się pomylić, tak?
Ha? Ale nasza koleżanka redakcyjna Magda Repa mówiła o tym, że jej mama, którą bardzo serdecznie pozdrawiamy, po szkole robiła też tak zupełnie fakultatywnie dyktanda córeczce i dzisiaj, no Magda Repa dzisiaj w ogóle obudziłem o północy na pewno, czy naprawdę wszystko wie.
Bezbłędnie. Ale...
Dużym problemem jest właśnie też autokorekta, tak? No bo piszemy automatycznie to, co piszemy, nasze treści są poprawiane.
Dokładnie.
Piszemy niepoprawnie, a potem autokorekta nam wszystko poprawia.
Mhm.
Co prawda, oczywiście, ja staram się jak najmniej popełniać tych błędów. Też jestem aktywna w mediach społecznościowych, jestem przewodniczącą Młodzieżowego Sejmiku, więc nie chcę, żebym popełniała błędy w treściach, w pismach, które rozsyłam, tak? Oczywiście, takie błędy też się popełnia. Jestem dyslektykiem, więc dwa razy częściej muszę właśnie skupiać się i zapamiętywać takie rzeczy. Są też fajne ciekawostki.
Mhm.
Na przykład można obserwować językoznawców, którzy na co dzień wrzucają do mediów społecznościowych różne językowe ciekawostki. Razem z rodziną właśnie prowadzimy taki konkurs, kto pierwszy zobaczy jakąś ciekawostkę językową i wieczorem przyjdzie rodzinie powiedzieć, jak coś się pisze. Więc z takiej ciekawostki można
Ekstra.
Fajnie.
też dużo zapamiętać.
Aha.
Pewnie. Marcelina, to w ogóle jesteś takim przykładem, prawda?
W ogóle,
No dokładnie.
Ale super dziewczyna. Zawsze wielka przyjemność gościć Marcelinę.
gdybyśmy mieli wybierać przewodniczącą naszego studia, absolutnie głosujemy za tobą także, żeby nie było.
<laughs> To prawda.
Właśnie to, co powiedziałaś, tak wielu korektorów teraz też ma swoje konta, czy Polszczyzna, tak, czy nadwyraz.com i tak dalej.
<laughs>
Naprawdę teraz w internecie można znaleźć wszystko, tak, więc tak samo zasady do poprawnej pisowni.
Czyli z jednej strony ten internet trudną sprawą a propos dbałości o język jest, ale z drugiej strony daje mnóstwo narzędzi, ażeby o ten język jak najbardziej zadbać.
Zadbać.
Dziękujemy serdecznie.
Dzięki za to.
Myślę, że czytanie też jest zawsze dobrym rozwiązaniem i jakoś tak nas uczy, otwiera.
To na pewno. To na pewno.
W takim razie, proszę Państwa, czytając w myślach Tomka Wolnego, lecimy dalej z tym programem.
A próbuj. Dobra jest, no mistrzyni, wow.
Wow.